To jest apel o pokój. Dzielcie się tym wideo, gdzie chcecie. Możecie je rozsyłać, wysyłać, umieszczać na dowolnych portalach i mediach społecznościowych. Podczas II wojny światowej ludzie organizowali się, aby co wieczór przerywać to, co robili o określonej porze i wspólnie modlić się o pokój i bezpieczeństwo wszystkich ludzi. Robili to codziennie i wydawało się, że miasta stanęły w miejscu. Tak wielka była liczba uczestników i moc modlitwy. Rezultat był tak ogromny, że bombardowania zostały powstrzymane. Teraz organizujemy się ponownie jako grupa ludzi różnych narodowości, aby przez jedną minutę modlić się o pokój, bezpieczeństwo i wolność ludzi we wszystkich krajach, o położeniu kresu siłom, które nas uciskają, gnębiącym nas problemom i o to, aby Bóg kierował decyzjami naszych przywódców, o politykę, która naprawdę pomaga wszystkim ludziom. Spotykamy się o godzinie 9 czasu polskiego i o stosownych godzinach w miejscach, w których się znajdujecie, a te godziny będą podane pod tym wideo w opisie. Prosimy o wsparcie nas w tej inicjatywie. Gdybyśmy mogli zrozumieć ogromną moc tej zbiorowej modlitwy, bylibyśmy zdumieni. Jeśli przekażesz tę prośbę swoim bliskim i znajomym, to naszymi modlitwami możemy dokonać cudu. Codziennie ustaw sobie alarm w swoim telefonie czy zegarku na godzinę, która obowiązuje w Twoim kraju i przez jedną minutę módl się o pokój.